Yy, siemka, witam was serdecznie w unboxingu klawiaturki nowej. Nie pokazuj danych osobowych, Mateusz. Yy, no co, nie będę więcej pierdolił. Otwieramy. Jakby co, to jest klawiatura e, Geniusa. Jeżeli coś, mogę wam dać linka w opisie. Dam wam linka. No to fakturka, takie... O Boże święty. <laughs> Super! Super, klawiatura. Uh, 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 dobra. Kurwa mać. Y. Super! Książkę. Może znajdziemy cenę? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, nie zbliżaj, tak nie zbliżaj, spokojnie, spokojnie, nie bój się. Nie ma ceny, to kurwa. No, a to kurwa klawiaturka nowa. Troszeczkę zimna. Musimy poczekać, żeby nie, nie popsuć. Ale otworzę ją. Ja tu się... O, to kurwa się otwiera. A to se odłożę na bok. To też sobie tak odłożę. Tutaj papiery. O, klawiaturka.
Daj zbliżenie.
O, klawiaturka nowa. A, nawet jest tego, sterowniki. Sterowniki, dobra, to to to. Instrukcja, instrukcje są dla idiotów. Taka on nawet klawiaturka wam powiem. Tutaj do zmniejszania, czy coś do powiększania, takie coś czytałem. Tutaj multimedialne przyciski, normalna klawiatura. Tak słychać ją, ale o, do blokady klawiatury nawet, yy, monitora nawet jest. Tutaj też funkcyjne. O, i to mi się bardzo podoba chyba. Patrz. Ach. Ach. Fajne podpórki są.
Postaw weź na nich.
Fajne podpórki. Fajne podpórki, co nie?
No.
Taka fajna.
Do kampienia. A nie, to się... To, trochę...
To nie wiem, czy to się podświetla. Zobaczymy, jak podłączymy. Bo nie wiem, czy się podświetla. A na razie wrócimy, jak ona troszeczkę się zagrzeje, bo dopiero od kuriera odebraliśmy. Dobra, e, jesteśmy tutaj, klawiaturka już troszeczkę e, jest taka nawet ciepła. E, będzie bardzo wymagająca <laughs> na mnie.
W C S A bardziej. Nie jest ona taka zbytnio podświetlana, to ma te klawisze multimedialne. Tutaj e, muszę rozpracować te, te klawisze. One nie są podświetlane, tylko tak widać, bo się światło odbija. O, odbija. A tutaj tylko jest... E, światełko się świeci. Powinno być. No jakoś tak. O, tylko się światełko świeci, tu pisze jeden, a tu A, a tu to niby do takie do ściągania. Tutaj takie no i klawiaturka jest bardzo cicha, jak myślałem, że będzie głośniejsza. I w ogóle, więc jeżeli to, to podam wam linka. Kosztuje tylko dziewiętnaście złotych, przesyłką pobraniową dwadzieścia pięć plus, to czterdzieści cztery złote zapłaciłem, więc mi się zdaje, że będzie rok używana. A potem znowu się kupi. Za hajs z YouTube'a. Dobra, na razie, cześć.